Witam Państwa, ja jestem Piro, a to prezentacja figurek Sweetie Belle oraz Apple Bloom z serii Friendship is Magic Collection. Postacie te są w strojach z Nocy Koszmarów. Sweetie Belle jest przebrana za wampira, natomiast Apple Bloom jest przebrana za Frankensteina, a właściwie chyba powinienem powiedzieć za potwora Frankensteina, chyba tak jest poprawnie. Więc tak się opakowanie prezentuje z przodu. Jest to taki blister. Mamy tutaj nazwę serii. Tak to wygląda na odwrocie. I tu już widzę pierwszą ciekawą rzecz, że figurka Sweetie Belle jest trochę inna niż to było w serialu. Pokażę to jeszcze przed wyciągnięciem. Tu widzimy, że w serialu Sweetie Belle miała włosy, jakby to powiedzieć, ułożone w inny sposób niż zazwyczaj. Natomiast figurka ma taką standardową fryzurę. Chociaż muszę przyznać, że taka fryzura według mnie wygląda ładniej niż to, co było w serialu, więc w sumie nawet jest to na plus. Ale okej, starczy gadania i otwórzmy te figurki. Wyciągnijmy figurki. Poza nimi mamy jeszcze jakieś ostrzeżenia. Dobra, dajmy to na bok. I zobaczmy, jak się te figurki prezentują. Więc może zacznijmy od Sweetie Belle. Więc tak oto wygląda Sweetie Belle. Cóż, tu widzę, że włosy są, jakby to powiedzieć, są ślady po produkcji. Ale ogólnie prezentuje się figurka naprawdę ładnie. Dobra, łapmy ostrość. Więc tak, ten strój jest taki dość gumowy. Jest miękki. I czy jego można ściągnąć? O to jest pytanie. Widzę, że chyba tak. Tutaj widać taki jakby zaczep. O, proszę bardzo. Więc ten strój wampira da się ściągnąć. Tak się prezentuje sam strój. I tak oto wygląda Sweetie Belle bez tego stroju. Więc w sumie całkiem fajnie, że po zdjęciu tego stroju mamy figurkę Sweetie Belle. No, jakby to ująć, że nie ma w ogóle śladów tego przebrania. No bo o ile się nie mylę, to jest to pierwsza figurka Sweetie Belle, e, no taka wielkości blind bagowej, którą zrobiło Hasbro. Wcześniej żadnych takich figurek nie mieliśmy. Więc tutaj fajnie, że możemy mieć standardową figurkę Sweetie Belle. Nie wiem, odnoszę takie wrażenie, że szyję ma dość długą, właśnie przez ten kostium, żeby się on trzymał. Nie, porównajmy to z Apple Bloom. No właśnie, tutaj wydaje mi się, że Apple Bloom i ogólnie kucyki mają te szyje krótsze.
Więc tutaj, no powiedzmy, że można ten kostium zdjąć, ale jednak w kostiumie się będzie lepiej prezentować, bo tego aż tak wówczas nie widać. Ale powiedzmy, że nie jest najgorzej. Generalnie figurka nie ma cutie marku z żadnej ze stron. A wydaje mi się, że zostały one wyprodukowane już chyba... Chociaż nie, dobra, nieważne kiedy były wyprodukowane. Kiedy była w serialu Noc Koszmarów, jeszcze nie miały cutie marków, więc okej. To, że nie mają cutie marków, jest zgodne z serialem. Więc tu, przepraszam, mój błąd. No i co mogę powiedzieć o figurce? Według mnie prezentuje się ona naprawdę bardzo ładnie. Zarówno w stroju wampira, jak i bez niego. Cóż, tutaj w zasadzie nie za bardzo jest do czego ją porównywać. Jedyna inna figurka Sweetie Belle, jaką posiadam, to taka figurka z Chin. No i cóż, tutaj w zasadzie nie ma porównania. Ta figurka wyprodukowana przez Hasbro jest o wiele ładniejsza. No cóż, w zasadzie ta figurka wcześniej nie miała żadnej konkurencji, więc powiedzmy była spoko, ale no mimo wszystko ta figurka zdecydowanie wygrywa, jeżeli chodzi o wygląd. Porównajmy jeszcze tą figurkę z e, inną figurką źrebaka, żeby zobaczyć, jak to się prezentuje wielkościowo. Więc tutaj mam Silver Spoon. Ona chyba z jakiegoś trójpaka była, o ile się nie mylę. Więc tutaj, jak widać, e, ta Sweetie Belle jest jakby odrobinkę wyższa. Weźmy może jeszcze do porównania Apple Bloom. Więc tutaj właśnie Sweetie Belle jakby była odrobinkę wyższa, ale Apple Bloom jest według mnie dokładnie tej samej wielkości. Znaczy, jeżeli nie chodzi, jeżeli nie bierzemy pod uwagę jej tej fryzury, tutaj powiedzmy do czubka głowy, to powiedzmy identyczna wielkość, no to właśnie Sweetie jest odrobinkę wyższa przez tą troszkę dłuższą szyję. Okej, więc tak się prezentuje Sweetie. Według mnie bardzo ładna jest. Ubierzmy ją z powrotem w strój wampira. Tutaj to musi iść pod włosami. I zgaduję, że ubranie jej z powrotem nie będzie aż takie proste. No, okej, udało się. Więc figurka Sweetie Belle według mnie rewelacyjna. Przyjrzyjmy się teraz Apple Bloom. Więc tak wygląda Apple Bloom. Według mnie bardzo ładnie jest pomalowana. Ma tutaj po obu stronach malowania, więc według mnie wygląda to bardzo fajnie. Ma tutaj taką bardziej upiorną wersję swojej kokardki. Fryzurę i ogon też ma pomalowane po obu stronach. Więc według mnie naprawdę superowo wykonana figurka.
Wygląda to naprawdę ekstra. Oczy też bardzo fajnie pomalowane. Więc muszę przyznać, że ta figurka też wygląda naprawdę rewelacyjnie. Tutaj powiedzmy jedyna figurka Apple Bloom, jaką posiadam, z którą mógłbym porównać, to figurka z gazetki. I tutaj powiedzmy, że obie figurki, no to, że się różnią wielkością, to jest dość oczywiste, bo w gazetkach figurki są większe niż te blind bagowe, ale też się trochę kolorem różnią. Nie wiem, ta z gazetki ma ten żółty taki bardziej serowy, jakby to ująć, a tej figurce, nie wiem, wydaje mi się, że temu żółtemu troszkę bliżej do zieleni. Znaczy oczywiście zielony to nie jest, nadal jest to żółty, ale takie wrażenie odnoszę. Chociaż ja się za bardzo na kolorach nie znam. Tak czy siak według mnie ta figurka też wygląda naprawdę rewelacyjnie. Więc według mnie naprawdę to jest superowy zestaw. Szczególnie, że wcześniej figurki Sweetie Belle w żaden inny sposób nie dało się dostać. No, Apple Bloom chyba jakoś była dostępna, więc ogólnie jestem z tego zestawu mega zadowolony. No i cóż, to by było na tyle. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem.